Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie kampanii, serii kampanii u mnie na kanale, heroesowych kampanii u mnie na kanale. Jak widzicie, cztery serie już za nami, Niech żyje królowa, Wyzwolenie, Wojenny Zamęt i Diabły i Podziemia. To już jest za nami, więc jeżeli jeszcze nie wiecie, co tam się działo, to serdecznie zapraszam do poprzednich filmów. Tam powinny już one być, bo generalnie wtedy, kiedy nagrywam ten materiał dzisiaj, czyli dzisiaj, one nie są jeszcze publikowane. Na razie zbieram pełen pakiet, żeby można było go udostępnić, ale myślę, że już tę kampanię, czyli Niech żyje król, tę kampanię już, publikując tę kampanię oczywiście, już będą poprzednie materiały dostępne, więc serdecznie Was zapraszam. A my co? Nie tracimy czasu. Niech żyje król. Mapa S. Wojna w Erafii to najszczęśliwsza rzecz, jaka mogła spotkać lud Deja. Działania wojenne na tę skalę dostarczyły legiony wojsk dla naszych armii. Dzisiaj czeka nas uczta, a jutro Erafia upadnie, poddając się naszej niezmierzonej potędze. Masz 3 miesiące, 3, na dostarczenie ducha opresji do Stancastle. Szukaj jasnowidza, gdyż wypełnienie jego misji pozwoli ci przenieść nagrodę do następnego scenariusza. Dobra, nie czekamy, lecimy z tematem. Nie czekamy, lecimy z tematem.
Świętym celem naszej nacji było zabicie człowieka, który wygnał nas z Erafii. Jednak inwazja wojsk nigońskich i eofolskich była dla nas niespodziewanym prezentem. Pola Erafii usiane są ciałami jej rycerzy. Dla nas to okres zbiorów, okres wojny. Królowa Katarzyna jest godnym przeciwnikiem. Aby pokonać pozostałą część wojsk Erafii, potrzebujemy kogoś, kto dorówna jej zdolnościami taktycznymi. Mamy plan. Ironiczny plan. Wykorzystując fakt, iż Katarzyna będzie zajęta wojną z królestwem Nigon, prześlizgniesz się z małym oddziałem do miejsca, gdzie pochowany został król Griffinheart. Uważaj jednak. Ten teren okupowany jest przez rozproszone, ale dość silne oddziały armii erasjańskiej. Kiedy już odnajdziesz grób króla, wskrzesimy go i sprawimy, iż stanie na czele naszych wojsk. Z królem Griffinheart, dowodzącym naszymi armiami, szybko odzyskamy jego królestwo i zmienimy je w królestwo zmarłych.
No, czyli szpiedzy donieśli, iż grób króla Griffinhearta znajduje się w Stancastle, nieopodal północnej granicy Rafii, na obszarze ominiętym wojenną zawieruchą. Odnajdź i pochwyć to miejsce, a wówczas będziemy mogli tchnąć życie w ciało króla. Jednym z przedmiotów potrzebnych do rytuału ożywienia króla jest duch opresji. Musisz go odnaleźć i przenieść do Stancastle. I to bardzo szybko, bowiem jeśli duch króla uleci z jego ciała, wszystko będzie stracone. Także tego. Lecimy z tematem, nie ociągamy się, ciśniemy dalej. Dajmy sobie to.
Tu sobie kupmy jednostki oczywiście. Jaki ma poziom? Pierwszy. Fala śmierci też tutaj jeszcze weszła. Tu jeszcze mamy opcję na kupienie dodatkowego bohatera, ale tylko i wyłącznie na szkielety. No dobra. Co my tu mamy generalnie? Pokażcie nam. O, mamy Stan Castle. Prawdopodobnie, tak? Stan Castle, dokładnie. A tu widzę, że mamy drewno, więc możemy iść po drewno. I teraz jeszcze może wstrzymajmy się jeden dzień. Idzie po drewno, tutaj do młyna podejdziemy. Plus 6. Tu. Dziękuję. Możemy dostać amulet, ale przyznam wam szczerze, że nie przeczytałem. Mój błąd. Weźmy dwór od razu. Jako dobrą armię na początek. I generalnie co? My się wybierzemy na górę. Weźmy jeszcze tylko kamień po drodze. I wędrujemy sobie w dalszą stronę. Teraz tak. Jeszcze raz, co tutaj chcę? Nadal nic, jestem pewien, że niebawem to odnajdziesz. Przypominam, że przedmiot, którego potrzebuję, to amulet trzeźwego umysłu. Proszę, szukaj dalej. Dobra. Amulet trzeźwego umysłu. Chodźmy w tę stronę. Tu są szkielety jakieś po drodze. Może damy im radę, może nie. Zobaczymy. Dajmy radę miasta, bo zaraz będziemy biedni, jak palec albo coś tam. I co? Ciśniemy dalej. Tu mamy szkielety. Opcja na szkielety. Tu mamy podstawy szczęścia. Super szkielety. Się chcą zaciągnąć do armii. Nie będziemy im bronić. +1 do obrony. Tu mamy też hajs. Tu mamy grzyba. Spędziłem całe życie szukając artefaktu, ale ostatnio mój interes przestał się być opłacalny. Mógłbym zacząć wykonywać repliki zgromadzonych egzemplarzy, ale będzie mi to w tym niezbędny jeden przedmiot. Klepsydra diabelskiej godziny. Odnajdź go, a sowicie wynagrodzę twój trud. Umowa? Stoi. Wspaniale, niezwłocznie rozpocznę przygotowania do twojego powrotu. No i gitara. No i gitara siema. Dajmy sobie tej cytadelę od razu. I next day. Tu mamy zjawy dostępne. No i w sumie spoko. Ty się skup może na zbieraniu tych jednostek. Nekromancja. Chodźmy jeszcze w tę stronę, zobaczymy, co tam się znajduje. Tu natomiast nie to, to. Standardowo mylę się w kierunkach, w lokacjach na tym zamku, w tej frakcji. Dobra, ten sobie będzie czekać. My się tutaj dalej wybierzemy. No, widzicie, standardowo ten sam błąd. Dajmy kuźnię. Zrobimy wszystko, żeby hajs się zgadzał na koncie. Mnóstwo. 12 i 12. Nie garbię się, jestem wyprostowany. Nigdy tak wyprostowany jak do tej pory nie byłem. O, skupcie się na szkieletach, bardzo dobrze. Nie mam jakichś potężnych jednostek też.
Muszę taką wyprawę na razie zorganizować, żeby tylko było. No. Ktoś inny w końcu. Dostał po głowie. No i znowu szkielet. Dobra, zajmijmy tego kusznika. Co ja mam tych łuczników? Za każdym razem mylę ich z łucznikami. Dobra, tutaj poszło easy, bo jest dużo szkieletów. Myślę, że zombie wyrobią resztę. No dobra. 4 szkielety ekstra. To mnie się podoba. Siódmy dzień. Spoko. Dajmy targowisko. Bo i tak nam to nic nie da, że teraz postawimy gildię magów. Okej. Tu dodatkowe zjawy. Tu szkielety. Tu mamy trochę zasobów. Mana, czy tam siarka. I teraz tak, gildia magów, kamień, targowisko. Może tak. O. Spoko, spoko, czekam. Czekam, aż wrócisz. Ten czeka. Tutaj oczywiście nie gramy na szybkiej walce, tak jak to miało miejsce w poprzednich odcinkach. Chcę wam pokazać, jak mniej więcej ta rozgrywka mogłaby wyglądać. Piątkę musimy uzbierać. To musimy poczekać w takim razie. Co my tu znajdziemy ciekawego? +1 do ataku. Zróbmy sobie przejście tutaj. A tu możemy sobie ratusz postawić od razu. Ten czeka. Tutaj raczej dużych jednostek się nie spodziewam. Byleby się szybko dostać do tego. Dobra, nie możemy tutaj dać żadnych czarów. Dobra, byleby jak najszybciej dojść tutaj. Okej. Ten się jeszcze uleczył po drodze, ale też nie doleci. Ale szkielet oczywiście wyjaśniły, chociaż dużo strat nie miałem. W żaden sposób dużych strat nie odniosłem. Cofnijmy się po dodatkowe jednostki. Będziemy mieli czwarty dzień zaraz. My za to możemy postawić mauzoleum. Potrzebujemy siarki 10. Możemy sobie wymienić rtęć. I możemy sobie postawić mauzoleum już. Przyda się nam ktoś, kto potrafi strzelać. Z tego, co mi się wydaje, powinienem inwestować bardziej w Kapitol w tym momencie. Dobra. Ten musi czekać. My też zresztą musimy poczekać chwilę.
Czekajcie, cyk. Siódmy, pierwszy. Tutaj mogę pozbierać już teraz. 7000, teraz będziemy mieć 9000, 10, 11 tysięcy dokładnie i dajemy sobie kapitał od razu. To nam uprości trochę sprawę. A w sumie czemu by nie? Tego nam tutaj nikt nie zabroni. I teraz tak. Tutaj przerzuty zrobimy. To od razu... Aha, bo tu jeszcze mamy ten... Pewne artefakty, które można byłoby sobie poprzerzucać. 15, 8... Hulala. Droga ta armia będzie. Kurde, nie kupię wszystkich. Będę kupować, teraz akurat jak chcę kupować jednostki, to mi leci na drugą stronę. 7. To może od razu zejść tutaj na dół. To już po drodze się spotkają. Jeszcze szkielety. I teraz tak. No dobra. Ciekaw jestem, czy teraz na wszystko będzie mnie stać. Myślę, że... No dobra. Tyle szkieletów to aż nie potrzebuję. Dostanę jeszcze jakieś po drodze. Więc myślę, że nacieszymy się tym, co mamy w tym momencie. Będziemy wędrować dalej. Ten jest zablokowany, więc tutaj już nic nie zdziała. Ten musi iść na wędrówkę. Musimy zdobyć kolejne przyczółki. No dobra. Ciśniemy dalej. Zobaczymy, co z tego tutaj jakby wyniknie. Wyeliminujmy najpierw kuszników. I co? Wampiry zrobią robotę? Pewnie, że tak. Na wampirach zawsze można polegać. Idziemy dalej. Widzą potęgę twojej armii, uciekają w popłochu. 8000 na koncie, ale to nam nie jest do niczego potrzebne teraz. Cyk. Oślepienie. Kusznicy nam nie są potrzebni. Nie będziemy tracić czasu. +1 do wiedzy. Nekromancja. Mamona. Niech tutaj czeka cały czas. Teraz tu jeszcze podejdziemy.
Dawniej sam zwykłe zaklęcie takie sprawy, ale teraz potrzebuję pomocy. Jednemu z moich przyjaciół ukradziono mianowicie rodowy skarb i pragnie go odzyskać. Szkopuł w tym, że przedmiot wygląda dokładnie jak amulet pamięci. Proszę przynieść mi cokolwiek, co przypomina ten artefakt, a obiecuję, że nieźle cię będę oczekiwał twojego powrotu. Amulet pamięci. Przypuszczam, że jako, że on był skierowany na drodze do podziemi. Aha, bo mamy siódmy dzień dopiero. Siódmy dzień, 25 tysięcy. Dajmy salę śmierci. Nie musimy upgrade'ować, bo myślę, że to nam nie będzie potrzebne, żeby jednostki upgrade'ować jeszcze po drodze. Dodatkowe szkielety zawsze na propsie. To niech się cofnie do zamku. Tutaj trochę hajsu pozdobywamy jeszcze. Dobra. To też się kręcą w kółko. Troszeczkę bez ładu składu. Ale spoko. Stać nas na jednostki. To więcej szkieletów będziemy mieć za to? Nie. Aha. Mogę jednostki na szkielety przerobić. Tak, nie gram tą armią, więc generalnie nie mam jakiejś potężnej wiedzy na jej temat. Tą frakcją oczywiście. No dobra. Kontynuujemy wędrówkę w podziemiach. Zobaczmy, co tutaj będzie. Uciekają w popłochu. Tutaj widzę, że się wzbogacimy trochę. Ten w ogóle coś ma? Nie, to nic nie ma. I generalnie dobrze. Teraz tak. Oczywiście lecimy w hajsy. Nam level nie jest potrzebny w tym momencie. Artefakt. Wampirami będziemy walczyć. No dobra. Czyżby to był ten amulet pamięci cały? Zaraz się przekonamy. Zaraz się przekonamy. Dobra, najpierw ten tego. I ten tego. I gitara siema. I co my tu mamy? Jeden szkielet. Amulet pamięci. Elegancko. Czyli zadanie częściowo wykonane. Dobra. 19 tysięcy. Coś czuję, że na dole jeszcze trochę znajdziemy pieniądzorów. Tu będą dodatkowe szkielety. Dokładnie. My lecimy dalej. Widzą potęgę armii, uciekają w popłochu. Nie dość, że zasoby, to jeszcze pieniądze same wskakują teraz. Nie będziemy kupować, nie musimy upgrade'ować tych jednostek. Idziemy dalej wyżej. Widzą potęgę, uciekają w popłochu. Jeszcze rtęci trochę będziemy mieli na dzień. Szósty dzień, czekamy.
Ok, teraz jeszcze pozostaje nam ta frakcja do pokonania. Tutaj mamy miejscóweczkę do oglądnięcia. Nie. Nie, nie ma co. Nie ma co. Wydaje mi się, że tutaj to nie jest potrzebne w żaden sposób. +1 do mocy. Co my tutaj mamy? Co ci? Kula przeciwstawienia. Spoko. Dobra, ty pozbieraj jednostki. Cofnij się do zamku na razie. Nie mamy ruchu. Ale będziemy mieli hajs za to. Bobik, siemaneczko. Co tam u ciebie, panie Bobik? Jak się masz? Odporność. Dobra, lecimy w złoto. Tu mamy wszystko, co można było zebrać. I to nam w zupełności wystarczy. Tutaj sobie jeszcze jednostki dorobimy. Teraz musimy się cofnąć. Po drodze zaglądnąć w jedno miejsce, potem w drugie miejsce i możemy szturmować zamek. Czemu padasz z nóg? Co to się dzieje? No, sprawdźmy, czy tutaj coś mamy. Nie, tutaj mamy już wszystko. Dobra, ten nadal kontynuuje swoją wędrówkę. Ten się może co najwyżej ustawić. Widzę, że parę dni będziemy iść. Najpierw musimy iść w to miejsce tu. Mamy tą klepsydrę? Mamy klepsydrę. Generalnie mogę pod ziemiami iść. Chyba będzie szybciej. Bo muszę się dostać teraz tu. Dobra, my mamy kolejny dzień. Kolejny tydzień. Nie tyle co dzień, ale kolejny tydzień. Dobra, ja tutaj zamykam tych, żeby oni się tutaj niezbyt plątali. I teraz tak. Amulet trzeźwego, doskonale. Dokonujemy więc wymiany, otrzymasz nagrodę, którą ci obiecałem. Amulet trzeźwego umysłu. Okej, i teraz tak, masz 3 miesiące na dostarczenie ducha opresji do Stancastle. No dobra. Teraz Brace Jasnowic. Poszukuję amulet trzeźwego umysłu. Teraz muszę się tu udać, ale po drodze standardowo już zahaczę i zorganizuję sobie jednostki.
Teraz nie będziemy kupować. Myślę, że takie jednostki nam w zupełności wystarczą. Też nie mamy jakoś zbytnio dużo czasu. I teraz tak. Duch opresji. Oto obiecana nagroda. Nadal jesteś no i super. No i dobra. Tydzień Pegaza. Tu sobie zorganizujmy jednostki, szkielety. Teraz tak. Tu wszystko musimy poprzerzucać. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze rozdzielmy szkielety, bo szkielety będą nam robić za mięso armatnie. Tędy nam raczej nikt nie zejdzie, więc tutaj się nie przejmuję niczym. Ten niech idzie do zamku. Widzę, że Pegazy się pokazały też jeszcze. No i co? Podgoniłeś sporo roboty, ale dałeś sobie w kość, bo masz duży remont teraz. Co dokładnie robisz? Opowiadaj. Jaki to remont masz w tym momencie? Jak zaatakujmy. Ci zanim zdążą podejść, też już nie powiedzą papa. Nie będziemy tracić tych smoków, ale myślę, że ta jazda konna załatwi sprawę. Pewnie, że tak. No i bez żadnych strat. Trzy szkieletów w gratisie jeszcze. Uciekają w popłochu. Się tu będziemy posuwać ku dołowi, odkrywając całą planszę przy okazji. Dajmy wiedzę, bo jej mało mamy. Dobra, plus 1000. Mnóstwo Pegazów, które uciekają w popłochu. Odporność. Czy ktoś z tego zamku będzie chciał mnie zaatakować, czy ja będę chciał zaatakować ciebie? Szczęście. Mamona. Dobra, mała armia. A straszono, że będzie jej bardzo dużo. Nie chciałbym nic mówić, ale zawodzę się. Dobra, tych wyślimy od razu na front. Teraz tak, wampiry mogą latać, więc to nie jest żaden problem. No i uciekł. I jeszcze szkielety dostaliśmy w gratisie. No i dobra. To co? Mamy szósty dzień. Jeżeli się nie mylę, to powinienem to w tym momencie zrobić tak, jak powinno być. A raczej się nie pomyliłem. Teraz zobaczymy.
Okej. Pikinierów, nie mamy miejsca. Wejdźmy sobie do zamku. Czerwony przegrywa. Gratulacje, udało ci się dostarczyć twój cenny ładunek w nienaruszonym stanie. Wygrywasz. Czyli generalnie tyle było z kampanii, tyle było z misji. Prosta, szybka, łatwa misja. Teoretycznie miałem trudny ustawiony, nie wiem czemu teraz mam przeciętny, no ale dobra.
Z przykrością informujemy, iż podczas gdy trwały prace nad wskrzeszeniem króla Griffinhata, aktualnemu dowódcy naszych sił, królowi Wilmarowi, przydarzył się niefortunny wypadek. Niestety jego skutek był śmiertelny. W związku z tym całe dowództwo, a także tron naszego królestwa przekazany został w ręce króla Griffinhata. Jego doskonała umiejętność kontrolowania i dowodzenia naszych wojsk była zaskoczeniem nawet dla nas. Nasze rokowania są więc bardzo pomyślne.
Ciekawe, co się będzie działo w następnym odcinku w tym momencie, ale to się dowiemy już też w następnym odcinku. Tam też będziecie musieli wyczekiwać kolejnej odsłony. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, oczywiście nie przeciągając, opcja subskrypcji standardowo nade mną, poprzedni filmik standardowo na moje lewo, wasze prawo, a poniżej linki związane z tym, co się u mnie na kanale akurat dzieje, gdzie ja serdecznie też zapraszam. Jeżeli się wam seria podoba, zostawcie komentarz, łapkę w górę i tak dalej. Nie zapomnijcie też o subskrypcji. Trzymajcie się, cześć i pa pa.